Natomiast no, nie mogę mówić za posłów Kukiz'15, to jest ruch obywatelski. My jesteśmy zdyscyplinowani wokół idei naprawy państwa, wokół idei konieczności zmiany ustroju, wprowadzenia instytucji obywatelskiej obywatelskich instrumentów kontroli nad władzą. A co do samego wotum, po pierwsze, ja muszę zobaczyć, jak ono będzie sformułowane. Jeżeli na przykład, nie wiem, zarzutem będą tam jakieś rzeczy, z którymi ja się nie zgadzam, no to trudno będzie mi zagłosować za odwołaniem. Natomiast generalnie, ogólnie sam się zastanawiałem, czy takiego wotum nie należy przedstawić już od powiedzmy 2-3 miesięcy nad tym myślę.
Panie pośle, ale to co powinno być w takim wotum w takim razie, a czego być nie powinno? Bo rozumiem, że nie wycofuje pan wszystkiego dobrego, co powiedział Antoni Macierewiczu.
Na pewno w tym to wotum powinno zawierać zarzut nie wiem, protekcji, czy zarzut no, szczególnego traktowania urzędnika gabinetu politycznego, który, no nie, którego ranga została podniesiona do jakichś absurdalnych wymiarów. <clears throat> Sam zresztą temat gabinetów politycznych przy okazji mógłby być poruszony, no ale <clears throat> Platforma tego nie zrobi, ponieważ tylko czeka na łup w postaci tych wszystkich synekur na objęcie władzy, by móc swoich Misiewiczów wrzucić. Przypominam, że takim Misiewiczem był już pan minister były Siemioniak. No, też zaczynał jako taki młody chłopak, który nosił teczki za pryncypałami, za to dostaje się grubą kasę i się w ten sposób szkolą tych przyszłych bandziorów politycznych do łupienia narodu.
21-letni bodajże.
No proste, dostają za to dobrą kasę, dzieciak się przyzwyczaja, a potem nie ma umiaru, kiedy <laughs> już jest na szczytach władzy.
Ale jeśli Platforma Obywatelska powie to, co mówi od dłuższego czasu o dewastacji armii, to wtedy pan nie potrze.
Platforma Obywatelska, po pierwsze trzeba zacząć od tego, że Platforma Obywatelska dewastowała armię przez dwie kadencje. Obsadzenie psychiatry na stanowisku ministra obrony narodowej, no już samo w sobie jest, no tak, już samo w sobie jest, nie wiem, jakąś prowokacją, czy ja pamiętam, jak świętej pamięci generał Petyliński mu powiedział, że to jest tak, jakby ktoś w twarz plunął z tym obsadzeniem psychiatry.
Bogdan Klich.
Pamiętam, jak emocjonalnie mówił, że oni nas mają za wariatów i tak dalej, że dają nam psychiatrę stawiają na czele.
To jest też, jeśli jesteśmy przy...
Oczywiście ja uważam, że wie pani, ja na przykład zupełnie miałem inne podejście właśnie w kontekście wcześniejszych działań Platformy. Ja wiązałem duże nadzieje z Macierewiczem jako człowiekiem, no wydawało się takim bezkompromisowym, idącym po trupach do celu, a tym celem ma być dobro Rzeczpospolitej, dobro armii. Natomiast tutaj nagle się okazuje, że tym celem podstawowym to są Misiewicze, to są swoi Jakaś, nie wiem, prywatna armia Macierewicza w postaci tej obrony terytorialnej. To ja się w ogóle struktura mi się nie podoba tej obrony, bo po co jest stworzyć obok kiepskiej armii jeszcze gorszą armię? Czy nie moją koncepcją na przykład od dawna, od lat jest obrona terytorialna, ale zgromadzona wokół ochotniczych straży pożarnych.
A zgłaszacie takie wnioski do Prawa i Sprawiedliwości?
I jakie?
No takie właśnie, żeby ta obrona terytorialna wyglądała inaczej.
No ja wniosku, proszę pani, no wniosku, a mówiłem wielokrotnie na samemu Macierewiczowi, natomiast no, ma swoją koncepcję, poza tym wie pan, to brzmi prawie jak żart, no co ja mogę zrobić z Prawem i Sprawiedliwością? Prawo i Sprawiedliwość zatrybione są na swój jakiś tam, swoją jakąś wizję. Wszelkie poprawki, jakie zgłaszamy, wszelkie propozycje ustaw, wszelkie proobywatelskie jakieś zdarzenia są na dzień dobry odrzucane, no po prostu z tego względu, że to nie jest pisowskie. Tak naprawdę tych 200, ile oni mają, 234, czyli ta reszta posłów mogła pójść do domu, bo oni i tak zrobią swoje i tak. Decyzje powstają na komisjach. Na komisjach z kolei posłowie nad tymi, no rzadko kiedy dyskutują nad ustawami. Ustawy są przenoszone gdzieś przez jakieś grupy lobbystyczne, tak jak pani ma ostatni przykład z ustawą aptekarską. To są lobbystyczne ustawy.
Ale to wideo z pana posła wystąpienia krąży po internecie i zdobywa po prostu ogromną popularność wystąpienia przy konstruktywnym wotum nieufności.
Wszystko, już kończę.
Ale chciałabym zapytać o przeszłość, a właściwie też o przyszłość, bo pan startował w wyborach prezydenckich, wie jak kampania wygląda, czy to, co zrobił Donald Tusk, czy ta jazda pociągiem, to powitanie na peronie, ten wspólny przemarsz, to jest początek kampanii wyborczej i kandydata na prezydenta?
Piłsudski z Magdeburga, to tak. To jest przykład głupoty PiSu, proszę pani. To jest podstawowa sprawa, bo w ogóle <clears throat> powtarzam raz jeszcze, powtarzam i podkreślam to słowo, głupoty PiSu.
Uważa pan poseł, że nie ma powodu wzywać Donalda Tuska przed prokuratora?
Głupotą była walka o wywalenie Tuska, że tak powiem, ze stanowiska w Unii Europejskiej przez Prawo i Sprawiedliwość. To 27 do 1 i głupotą było danie pretekstu do takich parad w stylu albo no mówię, piłsudczykowsko-bolszewickim.
To znaczy, że Donald Tusk nie powinien jako świadek zeznawać?
Bo ja miałem naprawdę dwie refleksje, albo Piłsudski z Magdeburga, albo towarzysz Lenin na dworcu w Petersburgu.
To chyba zależy, czy się popiera, czy się nie popiera Donalda Tuska. Takie skojarzenia przede wszystkim były. Ale to...
Mnie się akurat Donald Tusk kojarzy ze wszystkim, co najgorsze, ale ja wiem, że tutaj mogę sobie PR-owo nóż w plecy wbijać sam, bo nie wiem z jakich powodów, ale naród jest znowu zakochany w Tusku, w facecie, który nie dotrzymał tam 90% swoich obietnic, który miał stworzyć państwo obywatelskie, a jeszcze bardziej upartyjnił państwo. Ja mogę to sobie nawet wydrukowałem sobie takie, bo trudno zapamiętać, to co obiecywał, czego nie zrobił. Zapomnieli o modernizacji i budowie szybkiej kolei, nie uproszczono prawa budowlanego, nie zmniejszono, ja przeczytam, nie zmniejszono podatków, 21 razy podwyższono podatki, 21 razy.
Panie pośle, ja widzę tę listę, nie mamy tyle czasu.
Facet po prostu, no ładnie się uśmiecha, no i tym się różni od...
No dobrze, ale czy to oznacza, czy to, że Donald Tusk mógł wykorzystać to wezwanie do Warszawy, do prokuratury jako swoją kampanię wyborczą, to znaczy, że nie wzywać?
Proszę pani.
Jest jeszcze sprawa Amber Gold.
Panie redaktor, wysyła się, gdybym ja był partią władzy, wysłałbym prokuratorów do Brukseli. Po prostu.
Spokojnie, po cichutku robił swoje. I tyle.
Ale to wtedy były komentarze, że traktowany jest jak inny człowiek, jak lepszy obywatel.
Ja pani powiem tak, niech pani sobie wyobrazi, ja to porównam, może to nie jest dobre porównanie, ale tak mi akurat czytałem wczoraj, przypominałem sobie taką, ponieważ jestem członkiem Komisji Służb i tak myślałem sobie o bracie pana Michnika, który jest w Szwecji i w tym oprawca, bandyta, który mordował polskich oficerów. I tak sobie pomyślałem, kurczę, gdybyśmy tak właśnie jak Żydzi do tej Szwecji wysłali swoich chłopaków ze służb, ściągnęli tego i na podobnej, wie pani, no ale można wszystkie rzeczy zrobić. Podobnie można na przykład było doprowadzić, jeżeli Tusk rzeczywiście ma jakieś poważne zarzuty, to wszystkie rzeczy robi się po cichu, a nie trąbi od początku do końca, trąbi na cały świat, myci jeszcze nuza i spaghetti.
Ale on na razie w formie świadka.
No co to w ogóle za polityka? Robi się po cichutku, osiąga się cel. Celem jest rozliczenie Tuska za poprzednie, za sprawowanie przy...
Radził Prawu i Sprawiedliwości lider Kukiz'15, Paweł Kukiz.
Ja chcę jeszcze pogadać, to za krótko jest.
Bardzo dziękuję. To jeszcze zostaniemy, proszę się nie martwić.
Naprawdę?
Zostaniemy. Ja z panem posłem zostaję.
No to fajnie.
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego.